Wiadomości.com, Paweł Kuliński, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Choć mogę już powiedzieć dobry wieczór, ponieważ jesteśmy w okolicach godziny 6 wieczorem na Florydzie, w Tampie. Ma się odbyć kolejny wiec, tym razem wiec z udziałem byłego wiceprezydenta Joe Bidena. Tak więc znów będzie bardzo gorąco pod kątem politycznym. Na szczęście chłodniej, jeżeli chodzi o temperaturę, no bo wieczór to jest wieczór. Wieczory rządzą się swoimi prawami. Tak generalnie, jeżeli chodzi o wiece, to one też rządzą się swoimi prawami. W życiu bym nie przypuszczał, że będę robić relacje z wiecu przedwyborczego, politycznego, stojąc na drodze szybkiego ruchu w towarzystwie zaparkowanych tutaj samochodów i ludzi stojących niemalże na środku tej drogi, wymachujących tabliczkami poparciem politycznym, to dla Bidena i Harris, to dla Trumpa i Pence'a. I właśnie to jest ten kolejny bardzo dziwny element, bo pojawiły się dwa plemiona na miejscu, plemię republikańskie i plemię demokratyczne, czyli jest trochę inaczej aniżeli na tym wiecu okołopołudniowym z udziałem prezydenta Donalda Trumpa, do którego za chwileczkę jeszcze na moment nawiążę. Te plemiona starają sobie grać na nerwach. Jak słyszycie, również przejeżdżające samochody i kierowcy cisną po klaksonach po to, żeby było jak najgłośniej. Czasami padają niecenzuralne słowa, no ale kampania jest kampanią, kampanie rządzą się swoimi prawami, więc dziwić to raczej nie powinno. Powiedziałem, że delikatnie nawiążę do wcześniejszego wiecu z udziałem prezydenta Donalda Trumpa, bo wydaje mi się, że było wszystko zdecydowanie lepiej zorganizowane. Dość powiedzieć, że akurat obiekt Tampa Bay Buccaneers na zewnątrz no był zdecydowanie lepiej do tego przygotowany i się lepiej nadawał. Tam nie było problemu z dojazdem, nie było problemu z jakimiś korkami, nie było problemu z zaparkowaniem, atmosfera była piknikowa, a tutaj nie dość, że są korki, co chwilę zamyka się którąś z bram dojazdowych, ponieważ postanawia się ludzi puścić innym wjazdem, albo też podziękować im za współpracę i powiedzieć, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o wiec z udziałem Joe Bidena. Samochody są kontrolowane, ludzie oczywiście są kontrolowani, samochody są obwąchiwane przez psy. Wygląda to nieprawdopodobnie. Wydawało mi się, że wtedy, kiedy będzie się odbywać wiec urzędującego prezydenta, to te względy bezpieczeństwa będą zdecydowanie bardziej ostre, aniżeli tutaj, na tym wiecu z udziałem bądź co bądź dopiero kandydata z ramienia demokratów, czyli Joe Bidena. Tak więc pod kątem organizacyjnym wydaje mi się, że zdecydowanie było lepiej na wiecu z udziałem prezydenta Donalda Trumpa. Tutaj jest jak jest, na pewno to wszystko się odbędzie. Jeżeli chodzi o kwestie polityczne, nie ma sensu wdawać się w szczegóły. Od wielu miesięcy słyszymy, że jeden to socjalista, drugi na pasku Putina. Tak więc przekaz był, jest i będzie taki sam i prawdopodobnie nie skończy się z dniem wyborów, ponieważ już dzisiaj pojawiła się informacja, że prawdopodobnie w niektórych stanach głosowanie korespondencyjne będzie wydłużone, a to oznacza, że rację prawdopodobnie mieli ci, którzy mówili, że to nie nawet tygodnie, a miesiące będziemy czekać na oficjalne ogłoszenie, kto zostanie wybrany prezydentem Stanów Zjednoczonych. Paweł Kuliński, Wiadomości.com.
Wiadomości.com. Twoje źródło informacji.